Cześć, dzisiaj chcę pokazać Ci bardzo ważną sytuację dla całego rynku kryptowalut, ważną, bardzo ważną sytuację na rynku Bitcoina, która oczywiście rzutuje na kondycję całego rynku krypto. Udało mi się ubrać obecny ruch ceny po wykresie w kanał wzrost, wzrostowy, który absolutnie ma sens. Widzisz go teraz przed sobą. No i co mamy, co mamy na Bitcoinie? Cena zamknięta jest w lokalny trójkątny układ, który absolutnie też ma sens. Na wykres naniosłem, naniosłem pewne scenariusze, scenariusz bearish, scenariusz bullish, no i pewien też ruch w bok. A jeśli chodzi o mnie, jeśli chodzi o mnie, to stawiam na ruch bullish. Cały czas, cały czas stawiałem, stawiałem te analizy na ruch w górę, które ciągle się potwierdzały. Osobiście cały czas widzę, cały czas widzę te predyspozycje byków, które są jeszcze na tym wykresie i cały czas oczekuję, oczekuję kolejnych przebłysków siły w właściwych miejscach na wykresie, a takim właściwym miejscem jest obecny punkt, w którym znajduje się cena. I teraz założenia. Jeśli byki mają podnieść cenę, jeśli mamy kontynuować ten kanał, ten kanał wzrostowy, to chciałbym zobaczyć przebłysk siły już tutaj. Jeśli cena zacznie nam iść w bok, będzie to sygnał dla niedźwiedzi, dodatkowy czas dla niedźwiedzi na to, aby zebrać siły i spróbować przejąć kontrolę nad rynkiem. Moi drodzy, czekamy, czekamy na obudzenie się byków właśnie w tym miejscu i na przebicie w górę jeszcze przed, przed końcem weekendu lub na przełomie niedzieli i poniedziałku. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o tą dość optymistyczną sytuację na rynku, bo ponieważ ta zmiana może przynieść bardzo, bardzo dużo zielonego koloru na wszystkie wykresy. Tyle ode mnie w niedzielę. Pozdrawiam, cześć.